Cześć ludzie, z tej strony ja, czyli Keprys Taern i dzisiaj są wyniki konkursu, ale wyniki z konkursu są jedynie na razie z nostale'a. E, Dlaczego nie ma jeszcze Staerna? Staerna? Po prostu musi zgłosić się więcej osób, ponieważ y, na razie jest tylko jedna osoba do tego, inni piszą, że będą wysyłali niedługo, dlatego dostanę kilka i wtedy podam. I tak, y, podam, pokażę Wam dwa S S-y, które najbardziej mi się spodobały z nostale'a. Jeden S S to jest właśnie ten, tak jak widzicie, bardzo ładny tutaj i jeszcze drugi, który mi się tak strasznie, a to strasznie spodobał. Więc czekajcie, zapauzuję na chwilę i widzimy się zaraz. Tak, i to jest drugi z tych y, S S-ów, które dostałem. Po prostu też pięknie, to mi się spodobało strasznie. I to są właśnie osoby, które wygra... To jest właśnie osoba, która wygrała konkurs. Więc dziękuję i zaraz będę się odzywał do tej osoby, więc siema.